Dzień dobry.
Dzień dobry.
Możemy porozmawiać?
Tak, już idę, tylko skończę.
No to ja może włączę wodę.
Przed chwilą zaparzyłam kawę. Proszę się poczęstować.
Napije się pani ze mną?
Tak, bardzo proszę.
To kiedy jedziemy oglądać pani nowe miejsce pracy?
Przepraszam. Ja wiem, że umawialiśmy się na odpowiedź do wczoraj, ale ja potrzebuję jeszcze czasu.
Dla mnie się wydaje, że wszystko jest jasne. Kwestią jest, kiedy pani zaczyna pracę i za ile.
Tylko że ja się ciągle zastanawiam.
Pani Kingo, nie ma się nad czym zastanawiać. Dla pani to rozwój zawodowy, wyższe zarobki.
Ale ja mam rodzinę.
No przecież dlatego dałem pani mieszkanie nad sklepem, żeby pani dopilnowała. Czego można jeszcze oczekiwać?
Ja wiem, doceniam to, ale potrzebuję jeszcze dzień, dwa.
Przecież ja zainwestowałem w pani studia.
Wiem i mam świadomość, że będę musiała oddać panu pieniądze za studia, jeżeli zrezygnuję z pracy u pana.
Pieniądze to nie wszystko. Ja pokładałem w pani nadzieję. Wierzyłem, że będzie pani lojalna, że pomoże mi pani rozwijać firmę. A tymczasem chce mnie pani wystawić do wiatru.
Nie, to nie tak, pan to źle interpretuje.
Dla mnie białe jest białe, a czarne czarne. Pamięta pani, jak pani zaczynała studia? Rozmawialiśmy. Tłumaczyłem pani, dlaczego to robię.
No tak, ale wtedy nie było mowy o pracy w Łodzi.
Co to za różnica? To jest tylko godzina jazdy pociągiem.
Ja nie powiedziałam, że odmawiam, ja tylko potrzebuję czasu do namysłu.
Pani Kingo, trochę mnie pani rozczarowuje. Jak pani potrzebowała pomocy, to ja stanąłem na wysokości zadania. A teraz okazuje się, że zainwestowałem w nieodpowiednią osobę.
Kinga, y, dzień dobry. Transport wody przyjechał.